Cześć, siemanko, z tej strony Szymon. Dziś pokażę mój nowy projekt, czyli Glock Fade. Ma ogromny odrzut, na dodatek pistolet strzela ogniem samoczynnym, czyli full auto. W środku został przeze mnie ulepszony dla maksymalnej wydajności i celności, dzięki czemu nie odstaje siłą ognia od karabinów szturmowych. Replika funkcjonuje identycznie jak palny odpowiednik. Zabrałem go na największą grę A S G na Pomorzu, gdzie strzelać się będzie stu graczy. Razem z Glockiem będę też używał mój zaufany już karabin snajperski, dzięki któremu bez problemu będę w stanie trafić wystające z okien głowy przeciwników. Dzisiaj też testuję mój nowy uderzeniowy granat gazowy. Mój plan na początek gry to pobiegnięcie najszybciej jak mogę, tak aby złapać przeciwników z zaskoczenia i osłabić ich początkowy atak.
To...
Hit, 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 hit. Ja nie będę strzelał.
Okej, ale ja jakby nie uznaję. Ej, dostałeś tu za ścianą.
Czego nie uznajesz?
Co?
Czego nie uznajesz?
No piw pafa.
Ja nie uznajesz?
Nie.
A to mam ci zajebać z tego, czy co?
Ale strzeliłem do ciebie.
No ale chciałem...
Na tym polu gry nie ma pifafa. Jak chcesz kogoś wysłać na respa, to musisz do niego strzelić. Na dodatek kolega miał karabin szturmowy, którego minimalna odległość strzału to piętnaście metrów.
Musisz mieć jakiś pistolet. Granat! O kurde.
Pierwsze użycie granatu raczej nie wyszło, ale jak to mówili, praktyka czyni mistrza.
Dostałem.
Wracając na respa, zobaczyłem grupę rywali i postanowiłem zostawić na nich pułapkę.
Dostał, dostał!
Tam na środku snajper. A dobra, dobra, już widzę. Myślałem, że we mnie celuje, już świeciłem.
Czarny był za plandetą, to jest karabin bazowy też. Kurwa, ale on no to też strzela, no nie?
Jednego zdjąłem, ale drugi jest we mnie wcelowany. Nabiorę trochę odległości i zdejmę go ze snajperki.
M P pięć Niebieski po prawej.
Uciekł za tego domku do tyłu.
What this?
O, dostał tamten.
Tu złazi jeden. Jezu. Ładnie. Nawet.
Dzięki za oglądanie do końca. Tworzenie tego filmu to było bardzo dużo pracy. Jeżeli film Ci się spodobał i chcesz mi pomóc zdobyć pierwsze sto subów na kanale, to wiesz co robić. Kliknij ten czerwony przycisk. Do następnego.